Prosiliście, no to macie, moi drodzy, na Palion Style są trzy nowe koszulki o trzech różnych kolorach. Czarna, niebieska oraz zielona. Widzowie, jeżeli jeszcze nie macie jej w swojej kolekcji, bo dopiero wyszła teraz, kupujcie póki cieplutkie. Macie link w opisie, zapraszam. Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku. Jak widzicie, jestem w mojej bazie, ale coś się zmieniło w tej mojej bazie. Ja to będę powoli nazywał moim miasteczkiem, moi drodzy, podziemnym. Dlaczego? Zrobiłem tutaj parę pomieszczeń za pomocą też, znaczy pomógł mi przy tym też oraz Bzyku. I takie mini pomieszczonka zrobiliśmy dla osadników, widzowie. Musimy zwędzić osadników właśnie z Palionowa i będziemy ich przeprowadzać tutaj, widzowie. Także małe... No, jest to niebezpieczne, będziemy musieli trzymać się daleko od hejtera Dave'a Szczypsona, Yetiego i kogo jeszcze? Nie wiem, jak jest z Milki, naprawdę z Milki nie mam pojęcia, po której stronie stoi, ale wiem, że Bzyku jest po mojej stronie, także z Bzykiem mogę po prostu działać, także z Bzykiem działałem w takim razie. To musimy wyjść, <laughs> po niego pójść, widzowie. Przygotowałem na razie takie rzeczy, więcej nie mam. Mamy wszystkie rzeczy, mogę je też powsadzać od razu tutaj do środka. Tylko tak, trzeba znaleźć łóżka i zrobić drzwi tak naprawdę, no. No i przyprowadzić oczywiście osadników. Także dam to, postawię to wszędzie po prostu po kolei, czyli tutaj, tutaj, tutaj beczka, cyk, elegancko. Jeszcze mamy trzy rzeczy. Jeszcze mamy trzy rzeczy, które też postawimy sobie na spokojnie, ale ten pokój jest jakiś większy, no nieważne. Niech będzie większy. I tutaj, dobra, czyli te wszystkie przedmioty już mamy. No to idziemy w takim razie po Bzyka, bo on mi będzie dużo pomagał w tym, żebym był po prostu bezpieczniejszy, a ja będę trzymał się daleko. I on będzie przeprowadzał tych osadników, ponieważ no, łódką się bardzo płynie powoli po ziemi, no a ja będę musiał być bardzo szybki, także pójdziemy tędy i pójdziemy do Bzyka. Co się stało z jego domem? Czemu jego dom to głowy hejtera? O, osadnik! O, idealnie, widzicie, już pierwszy ochotnik chodzi. Czemu tam jest osadnik w ogóle? Ale czemu, to gdzie Bzyku mieszka? W swoim starym domu? Czemu? O, patrz, kolejno, oni już sami przychodzą tutaj. Ej, nawet cały dom ma niebieski? Bzyku!
Co ty tu robisz? Co jest? Ej, palion, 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 no, czekaj, nie ma tu gdzie indziej hejtera?
Co się stało z twoim domem? Co się stało z twoim...
Nie, słuchaj, nie chcesz wiedzieć, normalnie hejter i Yeti go zamienił i po prostu wyrzucili mnie, po prostu mnie wyrzucili.
Wyrzucili cię z domu?
Tak, patrz, mam nawet eksmisję, mam napisaną eksmisję, koniec, miałem 3 dni, no i po prostu nie ma już.
Eksmisja. Rozporządzenie z dnia 31 maja 2023 rok. Jako prezydent Palionowa Adrian Hejter w trybie natychmiastowym zarządzam eksmisję pana Bzyka, pseudonim Penny z własnego domu na górze. Palionowo jako iż ma... Ale dlaczego cię wyrzucił? Z jakiej racji?
No nie wiem, słuchaj, po prostu to on jest prezydentem, tak?
<laughs>
On jest prezydentem, on może robić co chce.
Ale ty się na to godzisz. Dobra, ja, Bzyku, potrzebuję twojej pomocy, jak wiesz, zrobiliśmy te mini pokoiki, a teraz potrzebuję ludności, żeby ze mną żyła, żebym zrobił swoje miasto, także potrzebuję...
Uuu, czyli musimy Nielegalne sprowadzenie wieśniaków.
Łódek. Tak, <laughs> dokładnie.
<clears throat> Musimy zrobić. Dobra.
Przywędzenie z hejterowic, już ciężko się tak nazywa.
Ale ja wiesz co, ja bym uważał, tylko on tutaj, wiesz, żeby nikt cię nie zobaczył, bo jak ktoś cię zobaczy tutaj...
No ja będę daleko, ja na pewno chcę być daleko od tego.
A.
No ale co, potrzebne... O i łóżka, łóżka.
Łódki!
Nie wiem skąd łóżka, masz jakąś wełnę?
No, nie wiesz co, a możemy zawsze wziąć, prawda, z Palionowa niby, nie?
Ale skąd ja mam wziąć?
No tutaj z domków, nie?
Z domków?
No.
Nie, no nie chcę domków niszczyć. Ja bym wolał...
Ale jak hejter to zobaczy, to wiesz, zwali się na kogoś, odbuduje się.
Ja może w moim Czekaj, czekaj, dobra, dobra. Może on jest w domku, dobra, to ja przejdę tędy. Tutaj, chodź. Ile tu jest golemów, patrz co się dzieje!
A ej, tu ich jest tak dużo, ty to widzisz?
<laughs> Co się dzieje? Golemy!
Matko!
I pa, kolejni.
No nie mogę, nie wiem czemu ich się tyle tutaj respi.
Wełna, błagam!
Ja mam, o, tak, mam.
Jest? Ile jej masz? Bo potrzeba 6 razy 3.
Mhm.
18.
Ja mam 43.
O, to git. No i drewno.
No i co? Drewno tutaj gdzieś było.
Drewno coś tam miałem. Tu jest, dobra, mam. Biorę to, biorę to. Dobra, chodźmy, uciekamy stąd.
Dobra, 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 szybko, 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 szybko.
Szybko!
Żeby nikt nas nie widział i lecimy do tego.
Na razie zróbmy te łóżka, potem będziemy przyprowadzać osadników, czekaj.
Mhm.
<laughs> Tylko musisz mnie chronić, jak ktoś coś zauważy, to od razu musisz ten.
Dobra, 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 dobra. Nie, spokojnie. Nic nie będzie widać, nic nie będzie wiadome.
Ej, ale to trzeba rozkopać.
Czemu?
Bo tu nie przepłyniemy łódką.
Aha, to chcesz rozkopać. O, o. Ale dobra, to najpierw może weźmy, czekaj, najpierw spokojnie, spokojnie, najpierw po kolei.
Dobra, no na razie zróbmy to, co mamy zrobić. Dobra, czyli tak.
Tak, tak, tak.
Możesz rzucić mi tą wełnę.
Proszę cię bardzo, tutaj masz wełnę.
Zrobię tak. I z wełny, okej, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. O kurde, zrobiłem za dużo o jedno. No ale git, to na wszelki masz tutaj kolejne.
O, pokaż, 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 pokaż.
Dobra, teraz tak, drzwi rozstawię, cyk, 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 cyk.
A, bo ty tutaj, co to w ogóle z tego wcześniej nie było? Co to są za pomieszczenia?
No te do tego. Będą mieszkać tutaj.
A.
Pomagałeś mi ten tunel zrobić, ale nie wiedziałeś po co.
A, tak, tak, raz, raz, raz.
<laughs> Nie wiedziałeś po co. Dobra, biorę to, to, to.
No, no, no.
I tutaj...
A tu jeszcze łóżko. No.
Nie, dam wszędzie, wiesz? Dopiero daję teraz.
Po jednym, nie?
Tak, tak, tak. Ten pokój jest jakiś większy.
Tutaj. Gdzie, pokaż, ten?
Ten środkowy, nie wiem co ja zrobiłem.
Ej, faktycznie, no. A te są chyba, czekaj. Tak, one są mniejsze, no.
Dobra, dobra, jest zrobione.
<chuckles>
Ja jeszcze tylko może latarenkę im tutaj dam. Cyk.
Pyk. Żeby mieli ładnie, kolorowo. Znaczy kolorowo to oni nie mają akurat.
No mam nadzieję, że... No będą pod ziemią żyli, no co mam zrobić, ale będą...
Dobra, ale słuchaj, lepiej, żeby żyli pod ziemią niż pod panowaniem hejtera, mi się wydaje.
No tak, tak, to prawda akurat.
No.
Dobra, odkładam to w takim razie.
I git.
Co potrzebujemy dalej? Osadników! Ale łódki zrobię.
Potrzebujemy mnóstwo osadników!
Dobra, a chcesz łódkę?
Ja mam łódkę akurat. A, zrobiłem se już!
A, cwaniak, dobra, zrobię jeszcze...
<chuckles> Jest już zrobione!
Ile zrobić tych łódek?
Ja mam 3. A to jest mało.
To ja też mam 3, git.
O, dobra, nie, idealnie, bo mamy aż 6 domków.
Idealnie! Tak, 6, no. <laughs> Dobra, teraz tak, ja widziałem tutaj gdzieś osadnika.
Ej.
Ja będę zabierał tych, co są tacy...
A może miksturka na niewidzialność, co?
Czekaj, tu gdzieś na... O, patrz, na górce tam.
Widzę!
Dobra, dobra, działamy. Ja nie mogę, to musi być szybka akcja. Przyprowadzimy najpierw ich tam, a potem jakoś ich eksmitujemy jak ciebie z domu po prostu.
No co?
Czemu głowy hejtera są wszędzie?
Nawet o tym mi nie przypominaj, dobra? Ej, to ja w takim razie mam iść z tobą, czy mam się rozdzielić?
Szukaj, szukaj, szukaj innego, szukaj innego.
Dobra, to ja czekaj, to ja pójdę gdzieś dalej. Gdzieś przy moim domu były w ogóle dużo osadników.
O, patrz, mam jednego, jestem.
Jest? Tylko żeby nie zginął.
Kurde, nie mam!
Ha! Ej, a właśnie, ty wiesz co, że ty musisz...
<laughs> Jak mam zlecieć? A!
Czekaj, mogę ci coś pokazać? Ja mam... Chodź, nie, czekaj, muszę ci coś pokazać. Ale nie, serio, musisz wysiąść z łódki. Nie.
Nie, czekaj, go przyprowadzę tylko.
Nie, nie, nie.
Co? Ej, nie zabijaj, co ci?
Chodź, chodź, muszę... Nie, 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 musisz wysiąść z łódki, chodź za mną, chodź za mną. To jest bardziej niż ważne, ale naprawdę ci mówię, nie.
Co?
Ty chcesz osadników.
Ej, nie mogę tak se chodzić, bzyku.
Nie, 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 ja wiem, ja wiem, ja wiem, ale chodź, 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 chcę ci coś pokazać. Chcę ci coś pokazać?
Co się tu dzieje?
Nie, to jest mega ważne, to jest mega ważne. Chodź tutaj, to ja ci mówię serio, patrz, idziesz tędy i patrz, co tu się dzieje. Patrz, co tu się dzieje. Patrz, co tu się dzieje. Patrz na to.
Co tu jest? Co?
Co tu się dzieje? Widziałeś to?
<laughs> On se tu czemu tu się zbugowane osadniki?
Ja nie, właśnie nie wiem co, to się zbugowało. Ich jest tutaj mnóstwo. Możemy sobie zrobić właśnie tak, że...
Dobra.
Patrz. Nie! <laughs> Mój domek!
<laughs> A jak twój domek, to i tak byś musiał rozkopać.
Co ty robisz? No w sumie racja, no dobra, dawaj. To...
No, wsiadajcie!
Czekaj, czekaj, to ja będę wsiadać, albo dobra, o, czekaj, oni nie chcą!
No.
Czekaj, posunę ich, dobra, czekaj, posuwam, o!
Cofam!
Nie da się, czekaj, o, ej, czemu nie chce?
No chodź tutaj ktoś!
To? Ej, czemu nie chcą wejść do środka? O, są, nie!
No nie, i teraz nagle dwóch!
Weszli w dwójkę. Dobra, czekaj, ja mam jeszcze jedną łódkę, spoko, spoko, spoko.
Oni są jacyś, nie wiem. O!
Dobra, czekaj, masz osadnika?
No wsiadać!
OMG, co im jest?
No czemu nie wsiadają nagle?
Patrz, ich jest tak dużo, no bo oni chyba, nie, może nie chcą z tobą usiąść.
Jest!
O, dobra, usiadł, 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 dobra. Dobra.
Udało się, dobra, lecę.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja. Dobra.
O! Ej, nie wzięło mi żadnego HP.
Ja też lecę, też lecę. Aha, no, widzisz, widzisz, widzisz.
<laughs> Ej, jak mnie Ej, czemu? Hater style?
No nie, nawet nie chcesz wiedzieć, co tam się dzieje, no.
Nie, nie, to już, nie, już nie mogę patrzeć na to miasto, naprawdę.
No wiem, wiem, wiem.
Jakiś dzieciak przyjął miasto, bo ma kurde... Nie, no nie mogę po prostu w to uwierzyć.
Czekaj, trzeba to rozwalić.
Dobra, gdzie mamy iść?
O.
Tutaj.
Tędy, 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 no.
Ja, będziemy teraz podróżować będziemy.
Zapraszam! Aj, ale my się faktycznie nie zmieścimy z tymi wieśniakami.
Nie, na razie ich przyprowadźmy tutaj, nie wysiadajmy ich, nie wysiadajmy ich.
Tutaj, do tego, no, no, no.
Mamy 6 łódek idealnie.
Dokładnie. Dobra, bo myślałem, że się nie zmieszczę tutaj. Na szczęście się zmieściłem.
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, nie da się dywana! Nie da się dywana przejść!
Dobra, to musimy zniszczyć tutaj to wszystko.
Rozwalmy.
Trudno, mówi się trudno.
Mówi się trudno, idzie się dalej.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, dawaj.
Iść. Dawaj dalej, no. Dużo tych wieśniaków, no.
Jajo! Tu mam kolejnego, patrz, już będzie ich trzech.
Nie ci pokazałem.
No, idź stary po kolejnego, idź po kolejnego.
A to jest ten, co go biłem. Ale pa, widzisz, gdyby nie ja, widzisz, nie dowiedziałbyś się o tym.
No, musiałbym zabierać tam z wioski tosta, w sensie no, z tych domków, co to zrobił.
No. Tak, no.
Ale w ogóle Tost jest i Dave, oni są po stronie hejtera? Jak to działa teraz?
Ja nie wiem, ja naprawdę z nimi nie rozmawiałem, nie wiem, co tu się odwala, ale chyba są po stronie hejtera, skoro, że tak powiem, nie gadają z nami. Nie wiem, gadałeś z nimi? Gadałeś z Dave'em i Tostem?
Nie, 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 nie.
W ogóle nie. Mam wrażenie, że oni coś z hejterem kombinują.
Nic nie gadałem. Dobra, biegnę do ciebie i mam jeszcze jedną łódkę. A ty ile masz? Daj mi jedną.
Ja mam też jeszcze... A dobra, łap, iść!
<laughs> Ja tam wsadzę już ich tam, żeby... O. I do domku mam iść twojego?
Tylko żeby się pod...
Tam zostali jeszcze, nie? Tam było ich dużo.
No, możesz tam iść, tak, tam jest dużo, bardzo dużo tych wieśniaczków, więc możesz sobie tam...
Tu wejść, tu.
Powiem tak, pożyczę ci tych wieśniaków, okej? Ale masz mi ich oddać. Kiedyś, chyba.
To co?
No tak, no co? Ty myślisz, że co, że za darmo?
No przecież swoje miasto robię.
Ty wieśniacy? No ale co z tego? Ale to co, no to...
A ty chcesz dołączyć do miasta?
No niby tak, no.
Dobra, mam, spadam z tym.
Ech. Ech.
Uuu, dobra, weźmiesz go, ja biorę i idę po następnego. Wszyscy już będą, teraz pytanie, jak ich tam dać do środka?
Gdzie jest łódka? Gdzie jest łódka? A widzę go, aha, dobra, dobra.
Muszę rozbudowywać to jeszcze coraz bardziej, coraz bardziej, dobra. Chodźcie, wieśnioki! Tam!
Zapraszamy, zapraszamy!
No idźcie tam, idź tam.
Do łódki.
No nie wierzę.
Ej, wiesz co by się przydało? Wydaje mi się, że dobrym pomysłem byłoby, jakbyś naprawił mi ten domek, bo to by było trochę podejrzane, że, no jakby to powiedzieć, coś tu jest poniszczone, co?
Ale co poniszczone?
No, że domek hejtera jest poniszczony, to będzie na mnie, że to ja by zniszczyłem.
Przecież nic się nie stanie.
<laughs> No dobra.
No dobra, naprawię ci go. Nie, ale szkła nie mam.
O, dziękuję. Ale dobra, ja mam w domku szkło, więc luz.
Ale nie, szkła nie trzeba, szkła nie trzeba. Ej, nie mam tych bloków, mam jeden blok.
A, bo ja mam faktycznie, sorry, sorry, dobra, ja lecę, ja lecę, ja lecę.
Ty masz te bloki?
Postaw... Tak, ja mam. Gitex, Gitex. A, widzę, a ty, o ty, paruwo, tutaj zostawiłeś, żebym go przeniósł, co?
No to dawaj do góry.
Tego wieśniaka ostatniego.
Oczywiście, że tak. Gdzie ty jesteś?
No ty, co? No idę na górę, właśnie tutaj, za tą jestem, pa.
Pa, trzech ci tu zostało.
Lozik. No nie wierzę, to widziałeś to? Ej, widziałeś to?
<laughs> Jak spadły!
Ja przysięgam,
Ty mi zniknąłeś tak nagle.
tak, ja przysięgam, ja tego nie zauważyłem, nie? O matko, dobra, robimy tak, tak, tak.
Ty mi nagle zniknąłeś.
Tak, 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 dobra i cyk. I ty masz ostatni, dobra, nieważne, dobra, whatever. Idziemy, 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 idziemy. O ty, no świetnie, dobra, niech będzie. Dobra, gdzie jest ten wieśniak? Tutaj, ja mogę go wziąć, ja mogę go wziąć.
Płynę! Dobra, płyń nim, ja spróbuję tam miejsce zrobić.
Mhm.
Dobra, bo ja zaraz już wolę się nie pokazywać w tym mieście za dużo, bo będzie problem.
Of course. Na pewno. W ogóle, no to jest mega ryzykowne.
Podziemne miasto. Miasto pod Palionowem.
Takie pokazywanie się.
Nie wiem, jak to wygląda, ile ludu.
Potężne, co?
Chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra, to rozwalone, tutaj trzeba rozwalić. Ja nie wiem, jak my ich tam włożymy, serio.
Iść. Nie, czekaj, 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 da radę, ej.
To jest wykonalne?
Ej, a nie pamiętasz może przecież twój tak naprawdę domek, albo dobra, nie, no niby jest połączony z Dave'em, tylko że tam są takie ciasno, tam i tak jest ciasno dosyć, więc chyba to nie da rady.
Czekaj, ja mam plan, ja mam plan. Okej.
Co ty robisz? O, zniszczyłeś bacona? Ej, jak ten bacon jeszcze działa?
Czekaj, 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 właśnie nie wiem, ale to jest najmniej ważne.
To w sumie racja.
Osadnik na dół!
Nie, czekaj, czy ty go naprawdę chcesz tak zrzucić go?
Proszę! Czekaj, na spokojnie, na spokojnie. No idź do domu, nie chcesz w podziemiach mieszkać ze mną.
Przecież to jest miasto sadniku, ten osadnik nie jest...
<laughs> Jest!
Czekaj, mam pomysł. O! O! Zamknij to! Nie, aj, on wychodzi.
No co ty robisz?
Trzeba, wiesz co?
Rozwalić drabinki.
Trzeba usunąć. No i dać tam na dole wodę.
Ja nie mogę.
Ale dym, nie?
Załatw wiaderko.
Mam wiaderko, mam, git, git. Tylko wodę muszę wziąć.
Masz do tego? Dobra. Czekaj, bo muszę to...
Muszę wodę wziąć.
Zrzuć mi. <laughs> Zrzuć mi, stary.
Zrzucić ci... Oj, czekaj, wieśniak mi wyszedł, wieśniak mi wyszedł.
Jak ja mam wejść teraz tam do góry? A ja wiem, tu jest ten, dobra. Robię, stary, to.
Ej, czekaj, problem, bo mi wieśniak wyszedł.
Dobra, spokojnie, czekaj, bo ja teraz muszę się dostać do ciebie. Ale wiem jak, poczekaj, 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 mam plan.
Ach.
Ty już tam próbuj działać swoje, a ja wypływam przez dom Dave'a.
Tak, ja mam plan. Ja mam mega dobry plan.
Dobra, cyk. Tutaj musimy naprawić, elegancko. Dobra, widzowie, przez dom Dave'a teraz muszę przebiec. Szybko! Przez dom Dave'a, tylko żeby mnie nikt nie zauważył. Please, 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 please. O, ale tutaj nikogo nie ma. Dobra, szybko zakręcik.
No.
Już jestem, bzyku, jestem, bzyku, jestem, jestem.
Czekaj, czekaj, rozwal, rozwal, rozwal tutaj, bo tutaj dwa wieśniaki się weszły do jednej łódki niestety, ale dobra, damy radę.
Jestem, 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 jestem. Dobra, jak aha. A co ty robisz teraz?
Bo mi jeden uciekł, oj, przepraszam, przepraszam, jeden mi uciekł niestety, ten tutaj.
Już jaki... Gdzie ci uciekł?
No uciekł mi po prostu, no na wolność mi poszedł, no co ja mam powiedzieć.
Gdzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przecież.
Nie, no tak, tylko że no, a szkoda gadać, no usunąłem łódkę i po prostu, wiesz, się podwoiły chłopaki. Patrz, czekaj, nie usuwaj jeszcze tej łódki, musimy... Nie! Mówię, nie usuwaj łódki!
Nie!
Poczekaj, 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 patrz.
Dobra.
Robimy tak, tutaj damy wszystkich sześciu.
<laughs> Czekaj, muszę teraz tego za... No, skacz tam. No wskocz!
Dawaj tego bandytę, no.
No wskocz!
Dawaj tego bandytę. Dawaj tego bandytę.
Czemu on nie skacze akurat?
No.
Jest!
Dobra, let's go.
Jaki szybki! Dobra, zamurowany.
Czekaj jeszcze. Aj, dobra, bo ja tu już... Albo dobra, czekaj, ja przejdę.
Dobra, na razie czekaj, zróbmy tych trzech na razie. Ej, co jest?
Nie, bo ja przeszedłem przez tego, przeszedłem przez to szkło, znaczy przez to złoto.
Pa, spadł, dobra? Pa, nagle chętnie tam idą.
Dobra, git.
No idź tam. No nie wytrzymam.
<laughs> Ale te wieśniaki są, nie? Agenty.
Sam spadł teraz.
No.
<laughs> Nie mogę, no idźcie.
<laughs>
Proszę.
O, pa, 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 co ja robię? Widzisz to? Pa, jak ich przepchałem.
Dobra, dawaj. Pa, sam tu wszedł jeden typ.
Dawaj, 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 dawaj. A może usuńmy tego trapdora tutaj, co? To będzie łatwiej chyba, właśnie.
No, będzie łatwiej. Dobra.
Uwaga.
Nie!
Nie!
Co ty zrobiłeś? Co ty mu zrobiłeś?
Nie!
Co ty mu zrobiłeś?
<laughs>
Paweł, to było najgorsze.
Choroba. <laughs> Ale czemu ja, ile ja biję z łapki w takim razie?
No, ale oni mają mało życia, ich się nie da chyba wyhealować, nie? Dobra, czekaj.
No ja nie mogę.
A, pyk. No.
No. <laughs> Czemu oni idą tu? Proszę.
To jest koniec.
Idźcie tam.
Nie, wiesz co, ja mam pomysł. Biorę lasso z chaty.
Ale to co ci to da?
No, że bierze... A, za lasso damy chłopa, nie?
Osadnika?
A da się?
To na wędkę chyba.
Nie da się?
Jest! Jest! Dobra, jeden został. Czekaj, czekaj, czekaj. O! Mamy to! Ale jest ich pięciu.
Naprawdę wszystkich? No bo jednego, zabiłeś, nie?
To stare, załatwimy go zaraz. Dobra, tylko trzeba... O! Jeden się już ugościł.
O, let's go!
Elegant. Patrz, jak chodzą chłopaki! Miasto!
Już wiedzą, co jest 5.
Miasto, miasto! Let's go, mamy miasto.
Tak, wszystko robią. Ty pa, jaki on miecz robi? Looting 1, ale słaby.
Patrz, cyk, mamy miasto. Już będę miał jakieś rzeczy kolejne. Wszyscy!
Wiesz, co jest jeszcze potrzebne?
Patrz!
Dzwon! Dzwon jest potrzebny.
Czemu dzwon?
No żeby po prostu, żeby to było, wiesz, tak jak w wiosce.
Aha, no tak, to będę musiał zrobić.
Tutaj.
Moje miasto, moje miasteczko podziemne, elegancko.
Pyk, dzwonek.
Aj, dzwonek zrobić. Dobra, brakuje jednego, no ale dobra, no ogarniemy go w trakcie.
Żyjemy.
Przeżyjemy. Widzowie, łapkujcie, subskrybujcie, bo niedługo będziemy działać naprawdę grube rzeczy.
O tak.
Sprawdzajcie dziennie kanał, bo będziemy wychodzić na wolność.